Jesteśmy na ulicy Pomnikowej. W tym roku przebudowa ulicy Pomnikowej to największy drogowy wydatek inwestycyjny w mieście Marki. Jest z nami pan burmistrz Szczepan Ostasz.
Witam Państwa.
Dzień dobry, panie burmistrzu. Panie burmistrzu, jaki jest zakres prac przebudowy ulicy Pomnikowej?
Zakres prac związany z przebudową ulicy Pomnikowej jest bardzo szeroki. Mówimy tutaj przede wszystkim o przebudowie samej ulicy, więc wymianie nawierzchni, budowie chodników czy budowie miejsc parkingowych obok szkoły na ulicy Pomnikowej, ale również, to jest bardzo ważne, doprowadzenie do porządku gospodarki wodami opadowymi. Będzie w, ram-, w ulicy Pomnikowej wbudowany kolektor wód opadowych, który zbierze cały nadmiar wód z tej ulicy i odprowadzi je do przepompowni, która również w ramach tej inwestycji powstanie na ulicy Grunwaldzkiej. Ta przepompownia jest bardzo ważnym elementem dla całego rejonu Pustelnika, ponieważ do tej przepompowni, która będzie wbudowana w tym roku, będą również podpięte kolejne ulice, między innymi ciąg ulic Karłowicza Sobieskiego.
Panie burmistrzu, czy wykonawca został już wybrany?
Tak, wykonawca lada moment pojawi się w tym miejscu. E, mieliśmy aż trzynaście ofert. Z przetargu startowały tak duże firmy jak e, Skanska czy, czy Budimex. Wygrała firma S T S Nasiłowski. Mamy już podpisaną umowę. Umowa została podpisana dwudziestego czwartego lutego i termin wykonania tej inwestycji to jest koniec wakacji bieżącego roku, czyli do trzydziestego pierwszego sierpnia będziemy mieli zakończoną tą inwestycję i od września wszyscy, którzy tu przyjdą, e, wszystkie dzieci, które będą uczęszczały do szkoły, będą już uczęszczały po nowo wybudowanym chodniku. Będzie również w ramach tej inwestycji wybudowane bezpieczne przejście dla dzieci pod samą szkołą.
Panie burmistrzu, na stronie internetowej miasta Marki czytałem, że przebudowa ulicy Pomnikowej to nie tylko ulica, ale i również parking dla samochodów, oświetlenie L E D ulicy, ulicy.
Zgadza się. W ramach tej przebudowy również powstaną dodatkowe miejsca parkingowe pod szkołą, których brakuje. Wybudowane zostanie również miejsce dla autobusu, który w różnych sytuacjach będzie zabierał dzieci ze szkoły na wycieczki, jak również przebudowane zostanie oświetlenie, zastosowane będzie bardzo nowoczesne oświetlenie diodami L E D.
Panie burmistrzu, jakie są przewidywane koszty budowy?
W budżecie zakładaliśmy na przebudowę ulicy Pomnikowej wraz z budową stacji przepompowni wód opadowych cztery miliony dwieście złotych. W tym momencie przetarg został rozstrzygnięty na kwotę dwa miliony osiemset. Oczywiście bardzo dokładnie sprawdzaliśmy kwestię rażąco niskiej ceny. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. W związku z tym ruszamy z tą przebudową.
Czy zaoszczędzone pieniądze na ulicy Pomnikowej pozwolą na przeprowadzenie w Markach innych inwestycji?
Na pewno. dwa tysiące szesnasty rok stoi pod znakiem szeregu inwestycji drogowych. Ulica Pomnikowa to jest pierwszy przetarg rozstrzygnięty w tym roku. Za chwilę ruszamy z ulicą Szkolną. Tam udało nam się pozyskać dofinansowanie od deweloperów, którzy wybudowali osiedla przy tej ulicy. Myślę, że na dniach będzie ogłoszony przetarg na, tak na, w tym miejscu na wybudowanie tej ulicy, bo w tym momencie mamy tam ulicę gruntową. I to nie wszystko. W tym roku będzie jeszcze szereg innych przetargów na kolejne odcinki dróg, chociażby na Sowińskiego, gdzie w tym momencie projektujemy drogę wraz ze ścieżką rowerową. Również myślimy o drogach gruntowych. Lada moment rozpoczniemy wiosenne równanie dróg gruntowych. Będzie ogłoszony przetarg. W tym roku tych równań dróg gruntowych będzie więcej niż to miało miejsce w latach poprzednich. Również kwestia związana z bieżącą naprawą dróg, czyli tak zwane, tak zwane naprawy cząstkowe, za chwilę powinny już ruszyć, jak tylko pozwolą na to warunki pogodowe.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za informacje, których nam Pan udzielił i do zobaczenia we wrześniu na otwarciu ulicy Pomnikowej.
Dziękuję również i do zobaczenia na zakończonej inwestycji. Znajdujemy się w miejscu, gdzie w ciągu najbliższych paru miesięcy powstanie stacja przepompowa, przepompownia wód opadowych wraz z podczyszczalnią tych wód. Jest to bardzo ważna inwestycja dla tego terenu, ponieważ pozwoli uporządkować gospodarkę wodami opadowymi i zmniejszyć ryzyko zalewania czy podtapiania poszczególnych budynków w trakcie opadów. Pierwszą ulicą, która będzie podpięta do tej stacji, będzie ulica Pomnikowa. W kolejnym etapie będzie to ulica Karłowicza, która już jest na etapie projektowania.
Panie burmistrzu, dlaczego ta inwestycja jest tak ważna dla mieszkańców Marek?
Rozpoczynamy rozbudowę kanalizacji deszczowej, którą jest bardzo potrzebna w tym rejonie ze względu na warunki gruntowo-wodne. Jest to pierwszy etap, który pozwoli uporządkować gospodarkę wodną, gospodarkę wodami opadowymi w rejonie Pustelnika i tak naprawdę zagwarantować, że ten rejon nie będzie podtapiany. Do tej podstacji I przepompowni wód opadowych, która powstanie w tym miejscu, w którym się znajdujemy. Na pierwszym etapie będzie podpięta ulica Pomnikowa. Równocześnie rozpoczęliśmy projektowanie ciągu ulic Karłowicza Sobieskiego. Jest to bardzo ważny ciąg ulic, w którym również będzie znajdował się kolektor wód opadowych, który będzie całą wodę z tamtego rejonu odprowadzał również do tej podstacji. I w kolejnym etapie poprzeczne ulice do tego ciągu również będą z wykorzystaniem tego kolektoru podpinane także do tego kolektora, tak żeby odprowadzić wody opadowe w to miejsce.